Prośby o te bitwy. Długo czekali widzowie, ja nie zapomniałem o nikim. Wszystko powiem powolutku. Najpierw ta bitwa, bo to jest obietnica już sprzed też paru dziesięciu minut i głupio mi, że trzymam kogoś, wiecie, w niepewności, mówię, że zagram, a tutaj koleżanka nawet nie wie, czy ja zagram, czy nie, czy ją olałem. Głupio trochę. Więc już zaraz zagram. I Skorpionem oczywiście też zagram Rybę Rybson bez malowania, jasne. Tylko też za chwilkę. Dobra, full HE challenge. Full HE challenge. No nie, taki piękny cel. Bokiem nie weszło. Myślałem, że wejdzie za 1000. Ale słabo. Ej, słaby, słaby strzał. Myślałem, że to za tysiaka wejdzie. Tak, tak piknie. Ale nie weszło. Ale szkoda. Ale słabo, że nie weszło z HK za 1000. Bo liczyłem, że wejdzie. O, 300. Ty grill tam jest. Nie strzel do mnie, nie strzel do mnie, nie strzel. Nie strzel, nie strzel. Kontuj, kontuj. A, dobrze, wykontowane. Ja byłem na kursie gotowania też kiedyś. Byliście kiedyś na kursie kontowania. Kontogontowania? Kontogontowania? No, ja byłem. Widać efekt? Ja tu mu mierzę po pokrywie zbiornika, silnika. Też wali do mnie z heków! Ziom, szanuję cię, kurde, uwielbiam cię, ziom! Mega szanuję, żółwik! On się integruje ze mną! On się ze mną integruje! On się ze mną integruje! No i super, kurde, gościu, no i to jest, to jest piękne, no. Ta gra łączy. Łączy ludzi, no. Elegancko, super, naprawdę. Ale urwało mu 900 hapa. Widzieliście? 900 weszło. 900 Arta, ty. Arto, kurno, gościu, weź tą. Spaduwa tą Artą. Ale weszło ładnie, 1000. <laughs> Oj, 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 oj. O, cię mordko, witam!
Ryba Rybson to jest ostatnia kasa dla ciebie, załóż się ze mną, o coś co ja cię poproszę. Suma nagród na tą chwilę to 3000 zł, wchodzisz 4 zł i 65 groszy.
Ja się boję. Ja się boję, bo ojej, o, chyba zginie mi się. Ojoj. Ojoj, on się Ale farta mam ale ja mam ten farcik. Trafiłem w dwóch. 2700 i 1400. Szkoda, że wyjechał tym konwojem. Jezu, ale tu się dzieje. O Jezu, ale masakra. O Jezu. Ale dobra bitwa, dobrze, jak na hajki 3000. Super.
Rybson Multi ostatnia szansa dzisiaj 300 zł, 1104 3100 i Arta 2081 punkt, kasa przechodzi na jutrzejszy stream 4 zł i 65 groszy.
Dziękuję bardzo. No dobrze, no. Spróbuję. Spróbuję, spróbuję, spróbuję. Chociaż tyle, że spróbuję. Przepraszam, że dałem ciało na tej czwórce. Dobra, nawet taka ta arta, nawet taka dobra. Hej Lesiu, siemanko.
Harry94.pl witam w wocie, robię głównie kampanię i gra dla fanu, ale brakuje mi tka do misji, robię dzika, ale nie wiem czy dobry wybór. Dodasz do klanu i powiedz coś o koncie. A i o co chodzi w tym nowym trybie 5 zł i 62 grosze.
W miarę okej. Chyba strzał. Trochę za długo zwlekałem ze strzałem Skorpiona, takie mam wrażenie. Trochę takie mam wrażenie, że za długo zwlekałem. Taki błąd.
Dlaczego gram Artą? Bo mnie widz poprosił. <laughs> Abym zagrał i zrobił 2100. Taki challenge. Jedna bitwa i musi zrobić określony damage. Czyli taki challenge trochę stresujący. Dlaczego wybieram Caernarvona, skoro ma lepszy pancerz? Bo jest wolniejszy. Ale to był bardzo słaby strzał. Wybrałem go, bo jest wolniejszy, ale pocisk jakoś poleciał do dupy teraz. Szkoda. Defendera można byłoby strzelić też łatwo chyba. Czy nie wiem. Się trochę nie znam na strzelanie. Słabo. Trochę się stresuję. Bo te strzały nie są takie jakieś bardzo imponujące póki co. To nie są takie strzały, że wiecie, no petarda. Super strzelasz, co? Takie strzały bym powiedział 2 na 10. To jest bardzo ryzykowny strzał.
Calme cześć, da radę do PNF 277 w drodze, potem zabieram się za 50B i już akademik Calme Penta 3 zł i 42 grosze.
O Boże. Nie, to było słabe. Nie było warto chyba. To był słabiutki strzał. O! Jest 7-0. Ale pogrom. Nie mam szczęścia do drużyn. Albo za łatwo, albo za trudno. Ktoś powie, że narzekasz, narzekasz, słaby jesteś. Jestem słaby, ale no kurna 7-0. Mordka. Się nie może cieszyć po czymś. No nie! Nie ruszaj się! Nie! Jedzie po mnie light, pomocy! Pomóż mi ktoś, pomóż! Zabij go ktoś. Pany, ratujcie. No. Nie, no przecież to nie ma nadziei. Nie. 10-0. Nie.
Nie ma szans. Gdzie to poleciało? Dobra. Ryba Rybson! Zawiodłem cię dzisiaj 3 razy. Przepraszam. Żałuję, że jestem takim słabym arciarzem. Wow! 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 Jest! Ale i tak za mało. Chyba. Chyba za... Bo miało być 200. Wątpię, abym zrobił 200. Raczej nie zrobiłem 200. Wątpię. Raczej nie. Jest! Mamy to! Mamy to! Mamy to! Mamy! Mamy! Mamy to! Mamy to! Jest! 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 Mamy! 200 jest! Nie zawiodłem cię! Nie zawiodłem! Nie zawiodłem! Miało być ile? 2081. Jest! Kurna, jest! Nie zawiodłem. Teraz tylko 3100 E4. Sąsiedzi dzwonią po policję. O, przepraszam. Przepraszam sąsiadów, przepraszam sąsiedzi. Nie chciałem. Sakra.
Ikerze co artą to chyba Bibi Bizonem na Himlu P 4 zł i 65 groszy.
Siema ziomuś, ty żyjesz! Ja to powiem szczerze, liczyłem się z tym, że chyba przez nadmiar bitew na artylerii, dobrze słyszycie, nadmiar, już opuściłeś ten kanał, uznałeś, że tutaj już artyleria jest zbyt powszechna, ale widzę, że jeszcze żyjesz. Dobrze, dobrze. Bizon nadejdzie, nadleci, <laughs> nadbiegnie. Dobra. Bierzemy się w garść, robimy 3 koła czwórką. 3 koła czwórką, let's go. Na dzień dobry, jakiś strzał na środek. Może siądzie. No. Tak średnio bym powiedział. Ale i Arta strzeliła.
Light może chcieć wjechać od dołu. Tak stawiam. Tu się pojawi light. Wjeżdżający. Tak mi się może. Nawet nie dało rady strzelić. Tak szybko wjechał. Za niski. Skubany. Tu mało naszych jest strasznie. Słabo. Trochę słabo, że tak mało naszych tutaj. Trochę mało. Oni mają całą drużynę tutaj. Trzeba stąd uciekać. Tak mi się wydaje, że trzeba uciekać. Kurde. Ale lipa. Nie lubię uciekać. Nie mam w DNA krwi francuskich czołgistów. Uciekanie mi nie pasuje po prostu. Nie leży mi uciekanie. Jestem wykryty. To trochę słabo. Bo mierzy we mnie cała drużyna przeciwna. Ej, ale wiecie, co jest najgorsze? Że on jest niewykryty. To jest najgorsze, że on do mnie strzela niewykryty. To jest patologia. Nie mamy tego środka cholernego, no. O Jezu. Tak nie lubię, jak są takie bitwy, że dwie drużyny się mijają stronami, co nie? Wtedy nigdy nie wiesz, czy oni wracają, czy jadą dalej. Dlatego nie lubię takich bitew. Wolę, jak jest, wiecie, nawalanka taka. Obie drużyny się widzą mniej więcej, wiedzą, czego się spodziewać po sobie. Cholera wie, o co tu chodzi. Obie drużyny się nie znają.
Co ten Centurion ich robi? Nie wiem. Co on kombinuje, co on ćwiczy. Cześć bydgoski Polak, siemanko. Ile masz zrobić, to nie ma znaczenia, bo i tak już nie zrobię nic, bo jestem za wolny. Za wolna jest czwórka. Niestety. Jakbym miała doładowanie może. Albo zrobię, zrobiłem. Jest 300 ponad. Na farcie. <laughs> Ale fart. Mega fart. Jest. Zrobione ryba rybso. 300. Miało być, jest trochę więcej.
Chl 10 siema, powiedz co rozwijać. Co zrobić, aby żółty był szybciej, no i oceń staty. Zagraj is 7-4.
Za mało bitew, więc musi pograć.
Ryba Rybson brawo, jutro od 1930 zakłady, jeżeli pozwolisz 297 zł i 59 groszy. Polski Orzeł 2 oceniłbyś konto i dodał do jakiegoś klanu nick Polski Orzeł 2 4 zł i 65 groszy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ja pierdolę. No. Dziękuję ziomuś bardzo. Doceniam. Miałem zagrać bitwę i